Nieraz się zdarza, że z zespołami, z którymi pracuję, jak siadamy i zastanawiamy się nad przestrzenią do wprowadzania zmian, to ludzie uwielbiają sobie trochę, tutaj w cudzysłowie powiem, pomarudzić, to znaczy powiedzieć rzeczy, które im nie pasują, ale jak zaczynamy się zastanawiać, w jaki sposób by to zmienić, to się pojawiają komentarze typu: a to już nie ma sensu, przyzwyczailiśmy się, to jest super. Tak więc przy zarządzaniu zmianą trzeba także liczyć się z tym, że ludzie, którzy nawet generują obiekcje wobec aktualnego stanu rzeczy, zmiany wprowadzają niechętnie. Niechętnie, bo jesteśmy przyzwyczajeni do tego, w czym istniejemy. Żeby przeprowadzić w takim razie zmianę i żeby pomóc ludziom do zmiany się zaadaptować, to trzeba przeżyć pewnego rodzaju proces. Taki proces wewnętrzny, który się dzieje w głowie każdego z nas w momencie, kiedy wprowadzamy zmianę. Zmiana to jest wszystko to, co się fizycznie dzieje dookoła. Tak więc pojawi się nowy produkt, pojawi się nowy proces, pojawi się nowa usługa. A każdy z nas, każdy człowiek w głowie przechodzi przez tak zwaną transformację. Model transformacji Bridgesa, do którego się w tej chwili odnoszę, to jest właśnie ten model, który mówi o tej wewnętrznej transformacji, przez którą będziemy przechodzić. Każdy człowiek przechodzi trochę indywidualnie przez nią, bo dla każdego zmiana będzie albo łatwiejsza, albo trudniejsza do zaakceptowania. I teraz, jeżeli może być łatwiejsza albo trudniejsza, no to ludziom, dla których jest trudniej, trzeba trochę pomóc. Każdy człowiek, przechodząc przez transformację, przechodzi przez trzy etapy. Najpierw mamy zakończenie, czyli pożegnanie się z aktualnym stanem rzeczy. Później mamy strefę neutralną, czyli pewnego rodzaju dostosowanie się do nowych warunków. I na samym końcu, ostatnim trzecim etapem jest nowy początek, czyli gotowość do podjęcia działań zgodnie z nowym duchem, nowym stanem rzeczy, czyli zgodnie ze zmianą. Zakończenie ma doprowadzić do tego, że ludzie w naszej organizacji rozumieją, na czym polega zmiana. Rozumieją pełen zakres zmiany. Wiedzą, co się zmieni, co się nie zmieni, czego jeszcze nie wiemy, czy się zmieni, czy się nie zmieni, bo nie zawsze znamy pełen zakres zmiany. Podczas zakończenia trzeba także zachować szacunek do przeszłości, w pewnego rodzaju tą przeszłość uhonorować, pokazując, że wszystko, co do tej pory robiliśmy, doprowadziło nas do teraz i powinniśmy to traktować z szacunkiem. To, czego na pewno nie można zrobić, to oskarżać ludzi o konieczność wprowadzania zmian. Czasami się zdarza, że niektórzy menedżerowie myślą, że jak powiedzą ludziom, że to ich wina, że trzeba wprowadzać zmiany, że do tej pory byli niewydajni, nieefektywni i trzeba wprowadzić zmiany, żeby tą efektywność podnieść, to to nigdy nie będzie korzystne dla wprowadzanej zmiany. Spowoduje to tylko i wyłącznie wtedy to, że ludzie będą chcieli się bronić, no bo ktoś im kazał pracować w taki sposób jak do tej pory. Nikt im do tej pory nie mówił, że ta efektywność jest niewystarczająca.
Pojawi się bardzo dużo obrony względem ataków osób wprowadzających zmianę, a zatem także obrona przed zmianą. My nie możemy i nie chcemy doprowadzać do sytuacji, w której ludzie będą się bronili przed zmianą, tylko mamy pokazać, że jej chcą, czyli będziemy przedstawiali również korzyści wynikające ze zmiany. Zakończenie to jest pewnego rodzaju proces. Nasze mózgi i nasze umysły działają w taki sposób, że nie zapamiętują wszystkich informacji, które dostajemy w jakimś jednym komunikacie. Musimy zadbać o to, żeby w zakończeniu te komunikaty, które przekazujemy, były przekazywane za pomocą różnych kanałów i różnych nadawców. Może to być prezentacja prezesa, może to być mailing do całej firmy, powinny być to również spotkania z kierownikiem liniowym. Możemy stworzyć coś, co się nazywa siecią agentów zmian. Siecią agentów zmian, która będzie odpowiedzialna za komunikację w całej organizacji, właśnie ze szczególnym naciskiem na tą zmianę. I teraz, korzystając z tych różnych kanałów, ludzie powinni przejść przez to swoje zakończenie, czyli tą transformację, którą mają w głowie. Mają w pełni zrozumieć, po co jest ta zmiana, jaki jest jej zakres, co nie jest w jej zakresie. Jeżeli ludziom nie powiemy, co nie jest w zakresie zmiany, to ludzie mają tendencję do fantazjowania. Ludzie lubią sobie pofantazjować. Na przykład, jeżeli nie powiedzieli nam do tej pory, że nie będzie redukcji, to znaczy, że jakieś redukcje będą. A skoro nam nie mówią o tym, że będą redukcje, to znaczy, że one będą duże. Może nawet nas wszystkich zwolnią. Tak więc ludzie uwielbiają pewnego rodzaju fantazjowanie w momencie, kiedy czegoś się im nie powie wprost. W zmianie, zarządzając zmianą, trzeba mówić ludziom wprost takie rzeczy. Drugim etapem w transformacji, którą każdy człowiek przechodzi przez zmianę, jest strefa neutralna. W strefie neutralnej ludzie będą sobie eksperymentować, będą próbować różnych nowych rozwiązań. W strefie neutralnej ludzie będą się uczyć. W strefie neutralnej będziemy ułatwiać komunikację najszerzej, jak tylko się da, usprawniać tą komunikację, żeby ludzie wymieniali się swoimi doświadczeniami nawzajem. Strefa neutralna charakteryzuje się tym, że występuje tutaj często spadek efektywności każdego z ludzi. Dzieje się tak dlatego, że po pierwsze, ludzie zaczynają uczestniczyć w szkoleniach oraz w spotkaniach, które zajmują im czas pracy. Po drugie, dzieje się tak dlatego, że jeszcze nie potrafią wykorzystywać tego produktu albo procesu, który jest efektem zmiany. Tak więc, jeżeli na przykład ja mam używać nowego oprogramowania, nowego systemu CRM albo jakiegoś nowego programu do wystawiania faktur, no to na początku pierwsze kilkanaście, kilkadziesiąt, może nawet kilkaset razy będę z wielką uwagą i ostrożnością klikał każde miejsce, gdzie mam właśnie coś nacisnąć, będę z wielką ostrożnością wpisywał kolejnych klientów.
Dopiero po tym, jak wielokrotnie wykonam dane zadanie, ta czynność mi się zautomatyzuje, a jak mi się zautomatyzuje, no to dzięki temu już nie będę musiał tyle uwagi na to poświęcać, tylko dużo szybciej będę wykonywał moje obowiązki. Strefa neutralna związana z obniżeniem efektywności wymaga w związku z tym od Change Managera pewnego rodzaju działań wobec ludzi, które będą powodowały, że ludzie nie będą czuli się rozliczani za efektywność. Ważne w tym momencie jest to, żeby ludzie czuli się wynagradzani za zaangażowanie w zmianę, a nie za efektywność. Jeżeli na przykład handlowcy są wynagradzani od sprzedaży, czyli dostają prowizję sprzedażową, a w czasie ich pracy mają uczestniczyć w szkoleniach, mają uczestniczyć w spotkaniach, podczas których nie sprzedają, to naturalnym jest to, że będą czuli zwiększony opór wobec zmiany i zwiększoną niechęć, bo to wpływa bezpośrednio na ich wynagrodzenie. Warto jest w związku z tym zastanowić się, czy możemy zaproponować sprzedawcom coś, co uzupełni te braki w wynagrodzeniu chociażby podczas wprowadzania zmiany, po to, żeby zminimalizować opór wobec zmiany. To oczywiście kosztuje, ale podnosi prawdopodobieństwo, że szybko i sprawnie uda się przejść przez tą zmianę i ludzie szybciej dostosują się do niej i będą używać tego procesu, który zaplanowaliśmy, tego nowego systemu IT. Bardzo ważne w trakcie strefy neutralnej jest również dbanie o to, żeby ludzie czuli, że nam na tym zależy, że nam zależy na tym, żeby przez tą strefę neutralną przejść. Chodzi tutaj przede wszystkim o świętowanie sukcesów. Świętowanie sukcesów wynikające z wprowadzania postępów wobec zmiany. Jeżeli zmiana to na przykład właśnie stosowanie nowego systemu IT, no to do tego nowego systemu IT będziemy przenosić dane ze starego systemu IT albo ze starych notatników. I teraz postępy, które następują w ramach przenoszenia tych informacji, warto, żeby w jakiś sposób były świętowane, żeby je nagłaśniać, żeby o nich ludziom mówić. Na przykład można powiedzieć, słuchajcie, Marcin już przepisał 50% swoich klientów do nowego systemu CRM, super ekstra. Też przepisujcie swoich klientów dalej. No i dzięki temu mamy nadzieję, że Marcin nie będzie nielubiany przez kolegów i koleżanki, tylko właśnie będą widzieli, że to jest sukces i że to właśnie promujemy i tą postawę przejawiamy wobec zarządzania zmianą. Ostatnim, trzecim etapem transformacji jest nowy początek. Nowy początek to jest ten etap, kiedy ludzie w głowie potrafią sobie wyobrazić, jak dokładnie, szczegółowo wyglądać będzie ich praca w momencie, kiedy zmiana już będzie tą standardową działalnością biznesową. Czyli kiedy nie będziemy już mówili o zarządzaniu zmianą i wprowadzaniu zmiany, tylko gdy zmiana będzie wprowadzona. Bo jak zmiana będzie wprowadzona, to to już jest standardowa działalność biznesowa.
Jest to bardzo szczegółowy sposób myślenia o zmianie i o tym, w jaki sposób będziemy jako ludzie używali efektów tej zmiany. Wymaga oczywiście całego tego przejścia przez strefę neutralną, czyli odczucia odpowiednich emocji, ale także nauczenia się obsługi odpowiednich systemów. Dopiero kiedy nauczę się szczegółowo, bardzo dobrze obsługiwać procesy, systemy, procedury, to jestem w stanie szczegółowo wyobrazić sobie, jak ja je będę stosował. Dopóki mówimy o abstrakcji, no to abstrakcja niewiele nam daje. Tak więc w ten sposób przechodzimy przez proces. Króciutko podsumowując model transformacji Bridgesa, każdy człowiek przechodzi przez trzy etapy procesu przemiany, procesu transformacji w swojej głowie. Zakończenie, strefa neutralna, nowy początek. Zakończenie to jest pożegnanie się z przeszłością i doprowadzenie do zrozumienia, jak będzie wyglądała przyszłość, czyli zrozumienie wizji zmiany i tego, co zmiana ma osiągnąć. Strefa neutralna, czyli moment przejścia od starego do nowego. To jest proces przejścia, podczas którego ludzie się uczą, wymieniają doświadczeniami, komunikują się między sobą, ale także odczuwają różnorodne emocje. I nowy początek jako moment, kiedy ludzie w końcu dochodzą do etapu akceptacji zmiany, rozumieją ją, potrafią szczegółowo opisać, jak będzie wyglądała ich bliższa i dalsza przyszłość w związku z wykorzystaniem zmiany. Dbamy o to, żeby ludzie przez ten proces przechodzili i staramy się dostosowywać zachowania i nasz plan wprowadzania zmiany w taki sposób, aby pomóc ludziom przechodzić przez te etapy krok po kroku. Pamiętamy, że jest to indywidualne dla każdego człowieka, tak więc niektórzy będą gdzieś daleko w strefie neutralnej, podczas gdy inni mogą być równocześnie jeszcze w zakończeniu. Tak więc jest to proces, który będziemy dynamicznie dostosowywać do potrzeb indywidualnych jednostek, a w związku z tym zarządzanie zmianą musi być bardzo zindywidualizowane. Trzeba zadbać o to, żeby myśleć o ludziach, mieć spojrzenie skoncentrowane na ludziach, na jednostkach dotkniętych przez tą zmianę.